Dziś w remizie strażackiej zabawa. Amatorów mnóstwo, mimo że bilet męski kosztuje 200 zł, damski 100, a za szatnię służy gwóźdź. Gospodarze obiecują dobry nastrój, muzykę prima i obecność dziewczyn większą niż zazwyczaj. Niektórzy wolą najpierw coś zażyć, poczekać, aż zacznie działać i dopiero w tany.
Oh, feel like you do so. Ooh, come along with me. Do like my family. She said, I can draw skin.
W bufecie wyłącznie wody gazowane. Napój wydaje się jednak nieco przegazowany.
Oh,
Czyżby gość z amerykańskiego stanu Ohio? No cóż, świat jest jedną wielką wsią, jak stwierdził pewien filozof. Dziewczynom, choć są w mniejszości, trudno znaleźć partnera do tańca, za to młodym rolnikom trudno znaleźć partnerkę do małżeństwa.
Love for me, oh, let's now. This road is meant to be. Well, it
Swojskie przyśpiewki. Nic to, najważniejsze, że wszyscy rozumieją, co jest grane. Są już pierwsze ofiary nadużycia tańców, ale zabawa wre nadal.
She said, do I can draw skin. Oh.